Nie więcej przez ten cały czas, no bo to się, to się szło, tak się leżało.
No, czekamy, czekamy. Spokojnie.
Bardzo proszę.
No, a, no i główna nasza tutaj artystka. Oj, Halinko, nie widać cię, muszę z tej strony cię, na ciebie patrzeć, prawda? Fajnie.
A ja mogę?
Jest i szefowa, tak, uśmiech.
Dziękuję. Wszystko, wszystko dziękuję. Mm.
Tak. No. Hmm. To co, trzeba będzie rozwijać ten talent malarski.
Mój?
Tak.
Podejrzewam, że to jest akurat talent, który mi się nie da rozwinąć.
Ale spróbować można. No.
Próbowałam, ale mi nie idzie. Nie, nie.
I w każdym bądź razie wszelkie próby przynoszą, yy, czy ja wiem, yy, taki sukces, zadowolenie. Yy, nawet, nawet jeżeli to są nieudane, to nic, ale to, co się przeżyło,
Nie wiem. Ja zdecydowanie wolę prace ręczne, na przykład wiesz, jakieś te, te hydrauliczne, jakieś hydrauliczne, budowlane, tak, to mnie bardziej pociąga.
tak? A to, a to ciekawe. No, no, no dobrze. No.
Tu są, tu są moje obrazy.
Te wszystkie kolorowe.
Swoje ślady widzisz.
Chodź, uśmiechaj się. No.
Zdjęta jest, proszę, proszę.
Tak? No, to znaczy, Szanowni Państwo, witamy, witamy Was bardzo serdecznie. Ja wspólnie z Panią Przewodniczącą Polskiego Związku, e, Wiceprzewodniczącą Polskiego Związku Emerytów, Rencistów e, i Inwalidów Antarktyku. E, za chwilkę oddam e, głos Pani Przewodniczącej, która oficjalnie, mm, oficjalnie zainauguruje nasze, naszą, nasze otwarcie dzisiejszej wystawy. E, chciałbym, e, zanim oddam głos, bardzo gorąco przywitać naszych gości. E, przede wszystkim pełnomocnika wojewody do spraw organizacji pozarządowych, pani Iza Siander. Witamy bardzo serdecznie.
Chciałbym także powitać wiceprzewodniczącą Rady Dzielnicy Targówek Joannę Braczek. Witamy. Oraz dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji na Targówku, pana Pawła Michalca. Także gorąco witamy. Pani Przewodnicząca, proszę bardzo, proszę się przyjść na
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Przedstawiamy w dniu dzisiejszym obrazy pani Haliny Trybenek. W naszym oddziale dzięki inicjatywie Prezydium powstała pracownia artystyczna, którą na początku prowadziła pani Halina Trybenek, a następnie pani Danusia Odymiec. Obie panie tutaj obecne. Pracownia skupia kilkoro malarzy, którzy prace eksponowane są na różnych rodzajach wystawach. Są to obrazy pani Cybulskiej, pana Zdzisława Zdziarskiego, Elżbiety Zawieckiej i Danuty Odymiec. Niektóre obrazy,
Gdzie jest babcia?
niektóre obrazy zmieniły już swoich właścicieli. Prezydium zarządu cały czas wspiera finansowo pracownię.
A, a co tutaj robimy?
W tym roku też będą jakieś pieniążki, dotacje, żeby pomóc malarzom, żeby dalej mogli pracować.
Co?
Prace były... Zabrakło mi języka w gębie, przepraszam. W związku z powyższym dalszej będą mogli się dalej rozwijać i może uda się jeszcze coś tam im pomóc. Dziękujemy bardzo inicjatorowi dzisiejszej wystawy, wystawy panu radnemu Krzysztofowi Miszewskiemu oraz za sponsoring i wsparcie, jakie tutaj nam pomógł zorganizować tą wystawę, oraz panu Przemysławowi Dopierewickiemu za współpracę w realizacji wystawy i wszystkim obecnym dziękuję, że przyszli, żeby podziwiać obrazy naszej koleżanki. Miejmy nadzieję, że ta wystawa nie będzie ostatnia, że jeszcze nie raz spotkamy się, żeby podziwiać obrazy innych naszych malarzy i koleżanek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A zapraszamy.
Szanowni, Szanowni Państwo, zanim e, oddam e, głos Pani Pełnomocnik, żeby powiedziała kilka słów, to chciałbym podkreślić jeszcze dwie bardzo ważne e, rzeczy. Idea, e, idea dzisiejszego spotkania to jest pokazanie mm, nie tylko e, tym, którzy pracują e, tak wspaniale w Polskim Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów od, od wielu lat i robią wspaniałe rzeczy, ale także aby pokazać tym, którzy jeszcze z Państwem nie mają na co dzień do czynienia, że warto do Was przyjść i warto, warto z Wami pracować. A czy może być lepsze miejsce niż od miejsca, gdzie mieszkańcy naszej dzielnicy, nie tylko ci aktywni zawodowo, ale także seniorzy przychodzą, aby się czegoś napić czy coś zjeść. Dlatego bardzo dziękujemy tutaj Państwu za to, że przyjęliście nas na tę wystawę. Co więcej, Szanowni Państwo, to nie jest pierwsza wystawa o Targówku, nie jest pierwsza wystawa Nie jest pierwsza wystawa związana z naszą dzielnicą. Ma, mamy także tutaj na miejscu wystawę z Domu Kultury Świt, którą możecie, tu są tym razem zdjęcia, dawne zdjęcia Targówka. Także ta współpraca, także ta współpraca już trwa od jakiegoś czasu i tym bardziej miejmy nadzieję, że nie tylko prace, prace dzisiejszej naszej wspaniałej artystki będą, będą uświetniały ten lokal, ale także, ale także inne oraz że, że inne wspaniałe miejsca na Targówku dołączą do tej cudnej tradycji chwalenia się naszymi mieszkańcami. Pani Pełnomocnik, prosimy kilka słów do, do autorki i do nas.
Dobrze. Witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście serdeczne pozdrowienia od wojewody mazowieckiego pana Jacka Kozłowskiego przesyłam. Gratuluję autorce, piękne prace, obejrzałam, naprawdę fantastyczne. Ja powiem tak, że właśnie bardzo się cieszę, że mogę tutaj z Państwem być. O oddziale Targówek to ja słyszę i wiem sama z własnego doświadczenia, że współpraca też wojewody układa się wzorowo.
Tak jest.
I naprawdę wiem, że podejmujecie Państwo masę fantastycznych inicjatyw i, i gratuluję Wam tego i oczywiście bardzo chętnie będziemy wspierać wszystko to, to co się tutaj u, u Państwa dzieje.
Dzięki panu wojewodzie właśnie są pieniążki dla pracowników.
Ja Tak, no właśnie też powiem szczerze, że wnioski zawsze wzorowe i naprawdę z wielką radością, przyjemnością zawsze komisja konkursowa przyznaje Państwu dotację, także to też naprawdę fantastycznie.
Dziękujemy pięknie.
Ja powiem Państwu szczerze, że ja zazdroszczę tych zdolności w ogóle e, malarskich i, i może ja jak będę na emeryturze, to też je w sobie odkryję i powiem szczerze, że naprawdę fantastycznie, że macie czas, żeby rozwijać swoje pasje, zainteresowania, wasze talenty. I, I to jest naprawdę piękne i tego Wam serdecznie gratuluję i, i powiem szczerze, że zazdroszczę i mam nadzieję, że jak dotrwam do emerytury, to też będę, będę mogła jakiś swój talent w sobie odkryć i go rozwijać. Nie wiem jeszcze jaki to będzie, ale może. I oczywiście y, y, bardzo chętnie będziemy wspierać wszystkie Państwa inicjatywy i kolejne wystawy, także, także jak najbardziej jesteśmy otwarci. To w imieniu Pana Wojewody mówię.
Z tym talentem zapraszamy na Targówek, żeby odkryć.
Dobrze, dobrze.
Pragnę jeszcze nadmienić, że pani Halina nie tylko maluje, ale jest jeszcze poetką, jest reżyserem.
Aha. O proszę.
Pisze na zamówienie różne kuplety.
Mhm.
Oprócz tego jeszcze prowadziła kabaret, który zdobył pierwszą nagrodę w województwie krakowskim.
O. Aha.
Także to jest talent nad talentem.
No to pięknie. Talent nad talentem. I na Targówku.
Dzisiaj mamy do okazji zobaczyć jeden tylko.
<laughs> Jeden z.
Pani, Pani Przewodnicząca.
Fantastycznie. To wielkie brawa dla Pani, naprawdę.
Brawo.
Dziękuję bardzo.
Pani Przewodnicząca, prosimy bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj spotykamy się w tak miłych okolicznościach właśnie za sprawą pani Haliny Trybenek, ale myślę, że też jest to doskonały dowód na to, jaki Targówek ma potencjał właśnie dzięki swoim mieszkańcom. Tutaj odnośnie tych talentów też troszkę z zazdrością zerkam na te piękne, piękne obrazy. Serdecznie gratuluję i życzę sukcesów dalszych.
Dobrze, Szanowni Państwo, teraz przyszedł czas na część najmilszą. Ja chciałbym w imieniu nas wszystkich nieseniorów złożyć Pani gratulacje i, i dużo, dużo radości w pracy cały czas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Teraz myślę czas na kwiaty, bo widzę, że jeszcze są. Także, Szanowni Państwo, możemy przejść do oglądania samych prac autorki.
Wszystkiego najlepszego, kochany kwiatuszki od naszego oddziału, żebyś dalej była twórcza
Częstujcie się Państwo także tym drobnym poczęstunkiem, a
Dobrze, dziękuję.
i dużo pisała. Widzisz, jak
Dziękuję bardzo.
No.
Dziękuję, dziękuję.
nie będzie sekretem, jak powiem, że w sali obok mamy, mamy zdjęcia z tych wszystkich wspaniałych chwil, które razem spędziliśmy w ostatnim czasie. Także też możecie je, je sobie obejrzeć. A sama autorka może powie na zakończenie kilka ciepłych słów.
No właśnie, ja chciałam powiedzieć, że no, dla mnie jest zaskoczeniem to wszystko, ale i dziękuję bardzo za zorganizowanie tej wystawy, w której chyba dużo, dużo pomógł nam pan Sikora, tu pan y, z kawiarni, y, pan radny oczywiście. Ja sobie obiecuję po tym, po tej wystawie, że będziemy się spotykali tutaj w większym gronie, wszyscy autorzy czy artyści z naszej dzielnicy. A zaczniemy może my, emeryci, nie wiem, pan nam na pewno użyczy tego lokalu, że będziemy się spotykać, yy, omawiając, nie wiem, ja kiedyś prowadziłam taki cykl o polskich wybitnych ludziach.
Oczywiście.
Może sobie będziemy opowiadać o malarzach, może nie wiem. Nie wiem, ale od września myślę, że coś tutaj zaczniemy robić. Także bardzo wszystkim dziękuję. No i, no i
Życzymy Ci tego, żebyś wróciła z powrotem do tego pisania.
żeby tak zawsze było.
Dziękujemy.
Tak. Dziękuję bardzo i zapraszamy do oglądania prac. Brawo.
To wymaga, jak wymaga.
No są. No i nie jest to takie...
Pilnujemy się, jak to się mówi, wiemy, na czym polega cała ta
Takie zakamary.
Ten domek to jeszcze jest?
Jest. Jest, bo go widziałam w zeszłym tygodniu.
Gdzie?
W zeszłym tygodniu. Na Bródnie. Na Bródnie jest.
Gdzie? Na Siedzibnej?
Nie, na Lipskiej. Jakiej? E, Oliwska.
Ach, tam, z tamtej strony.
Taka możliwość u nas w urzędzie, to wtedy już więcej oczywiście. Tylko ta, ta średnia jakoś rezerwować.
Dobrze.
Tak, tak, tak.
A jeśli chodzi o te problemy, jak to jest, jeśli chodzi o miejsce, na którym obraz wiszący? Ono zapewnia kilka osób można się wystawiać, czy macie jakieś
Nie, my mamy takie stojące, takie duże. Nie, nie, to nie są to Tylko jakieś takie po prostu
Czyli można przygotować tak tego typu obrazy też.
Tak, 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 tak.
Super, to ja porozmawiam, może jak polską wystawę skończymy, to można by więcej prac zapisać w arkuszu wojewoda.
No, no, no.
Proszę się spytać, czy Sikora, czy pan przewodniczący Sikora będzie zainteresowany.
Także. No.
Ja są ja to dużo także ja jestem posłuchem.
<laughs> Dobrze, super, super.
Mhm.
To fajnie.
Pewnie. No, także to. No i w ogóle patronatu też, też jeżeli jakieś fajne, nawet nad taką wystawą artystyczną, to spokojnie. Ten formularz jest w miarę prosty i na pewno, na pewno tutaj pokierujemy tak, nad innymi rzeczami, jak na przykład robicie jakieś, nie wiem, świąteczne spotkania pewnie się zdarzają, tak? Więc no, wy macie na pewno dużo. Muszą to być konkretne wydarzenia, ale naprawdę nie ma problemu.
To na różne.
Hmm. Nagrywam rozmowę.
Mhm, mhm.
Stań tam obok, to będziesz i ty.
Ja ostatnio widzę na Facebooku, ile się dzieje różnych
Nie.
A to, co w tej chwili mówimy, to tu będzie...
Chociaż,
No tak, z
Słychać.
chociaż, chociaż przyznam się, że...
seniorami, tak, tak, tak. Znaczy, bo tam te twarze seniora, tak?
Tak, tak.
I polubiłam tam w ogóle.
Halinko, ale namalujesz jeszcze. Namalujesz dla mnie. I jeszcze zaśpiewamy. No.
Ja sobie...
Ale pięknie.
Najpierw do tego, do tego aparatu z prawej.
Teraz do środkowego.
Teraz do tego środkowego aparatu. A teraz do tego aparatu.
A teraz i do mnie. No. No, ale mówcie coś y, ładnego.
A bo to się, a bo to się nagrywa.
Bo to się nagrywa, no.
No to nie, no to ja w takim razie chciałem jeszcze raz gorąco pogratulować.
Y, tak. No, tu trzeba więcej jakiegoś takiego ruchu. No, dziękuję bardzo.
Dobrze.